Dzień dobry, cześć i czołem. Ja jestem Xavier, a to jest Crusader Kings 2 i Republika Gdańska. Córka, niestety. Urodziła się nam w rodzinie. Dostałem w końcu tego claima na Polskę, czy nie? Jak myślicie? Mógłbym sklejmować ten Płock, a ten gość już ma 4 tytuły tutaj. Dawać mu jeszcze więcej, to wzmocniło strasznie. Co prawda nie obawiam się żadnego buntu. Na razie. Wyrzućmy z kraju. Nie wiem, czemu mogę ich wyrzucić, ale to zróbmy. No tak, ten mnie nie lubił. Podbiłem go. A nie mogę tego tytułu uzurpować jeszcze przez 2 lata. Zapełniliśmy nasz limit punktów handlowych już. To jest... Bardzo ładnie. Cieszę się z tego. O nie. Powstańcy religii Sumonesco powstali. I dlatego zbuntowali się na wyspie, gdzie przejście przez cieśninę sprawi, że będę miał dużo mniejszą siłę ataku i większe straty poniosę. No nic niestety. Trzeba ich zniszczyć. Tutaj prawdopodobnie mam z tym panem rozejm. A gdybym zabił tego pana, jest to nierealne. Claim na Polskę. Rozbijcie te wojska i proszę pod Polskę. A w tym czasie chciałbym mieć claima na Poznań, tak. Jeśli zdobędę te 3 dzielnice, 3 hrabstwa w Polsce, wtedy będę mógł uzurpować tytuł i już nie będę potrzebował claima na Kalisz, bo będę miał de jure. Mam chyba za dużo łuczników, wydaje mi się, muszę dorobić te oddziały.
Lekkie piechoty. Ale w ogóle to nie mam zbalansowanych. A, nie, nie mam zatrzymanego czasu gry. Nie mam, nie mam, nie wiem, czy miałem, czy nie miałem. Mogę tu podnieść. Mogę podnieść autorytet korony i to nic nie zmieni. Żadnych moich relacji nie pogorszy. Ani nic, daj mi same plusy. Czemu ich nie... A, bo uciekają, przegrali z tym. Dobra. 36, świetnie. Odwlekają tylko moją wojnę z Polską. Przez to. Gdzie? Jetjagi. Przekonwertowało się na katolicyzm. To teraz do Trakai. Kolejny claim. Nie mam pieniędzy, a to nie. Na razie sobie odpuścimy. I tak będę miał rozejm. Ja, ale jestem głupi. Przecież mogłem zaatakować, używając wszystkich claimów i od razu bym zdobył to i to. Ale jestem głupi. Czemu jestem tacy szybcy? Tak będziemy się bawić? Mam dwie prowincje na raz zdobył. Zapomniałem, że jest opcja Press All Claims. O, jesteśmy chorzy w wieku 66 lat. To nie wróży dobrze. Mamy zapewnioną sukcesję. O, mogę szybko ściągnąć kasę, póki nie umarłem. Tamten zginął i nie potrzebuję już tyle funduszy na to. Wystarczy. Tego wyrzućmy z kraju oczywiście. Jihad for Arabia? Dziwne, w Arabii nie widzę żadnych tutaj. Nie islamskich państw. Dziwne.
Bizancjum się ogarnęło i teraz potrzebuję tylko rozbić templariuszy, żeby zjednoczyć swoje ziemię. Podnieść się z upadku. To nic nie ma. No i to by się przydało, ale samo się wtyka już niedługo mało brakuje, więc nie będę marnował punktów. Mamy tu jakichś dowódców, mamy tu dowódców, tu też mamy dowódców. <clears throat> Jeszcze sprawdźmy król Danii. <clears throat> Ale mamy sojusz z cesarstwem, więc suck my dick, bitch. Tych przerzucimy tu, tych na Kujawy. I poprośmy cesarza o pomoc. Mamy kogoś jeszcze? Króla Sycylii, poprośmy. Mamy sojusz z Sycylią? Tak, nie wiedziałem. O! Dobrze jest mieć lojalnego sojusznika. A Sycylia akurat daleko, więc mi nie byli potrzebni coś jakieś nadzwyczajnie. Znaczy chciałbym, żeby Niemcy się zajęli Danią. Ja sobie z Polską poradzę. To nie jest problem. Wywaliłem z tym claimem. Możecie mnie wyzywać w komentarzach od nieuków, że nie potrafię grać w tą grę. Niemcy zebrali tu 7000 ludzi. A tu jeszcze mają jakieś 10. Tak mają tylko 16 tysięcy? A jakieś punkty handlowe mi tam pooblegali. Nic wielkiego. Nie co, jakieś 16 tysięcy jedynie. Mógłbym wspomóc te wojska, ale nie wiem, czy tu idą? Czy nie idą? Nie, ale i tak sobie radzimy. Nie chcę przeciągać tej wojny już długo, więc po prostu ją oblężę tę stolicę.
Dobra, mamy Kujawy, które tu jest jeszcze dowodzone przez króla. Osobiście nie ma żadnego. Król nie dowodzi niczym. Ślimy to wojska na Poznań. Na Kalisz. Nie, zostawmy tu. Chcę mieć możliwość ich połączenia. Przepraszam, jeśli nie słyszeliście tego, co mówiłem. Zasłoniłem sobie usta ręką. <clears throat> Oczywiście tak jestem mądry. Świetnie. <clears throat> Wybrali atak zamiast na moje słabe wojska. Atak po prostu przez równiny. Zaatakują moją mocniejszą armię, a przechodząc przez wielką rzekę. Komputer właśnie tak myśli. Gdzie ja sobie mogę zrobić w ten sposób? Chociaż nie jest nawet potrzebne mi, bo i tak ich rozbiję problemu. <clears throat> Dobra, rozbijmy te ich wojska. O, Niemcy ich zbiją. Nie wiem, co to znaczyło. Ale kliknąłem. Mamy Gniezno. Kolebkę państwa polskiego, które jest o dziwo. Jest o dziwo biskupstwem i nie mogę nic za bardzo zrobić. Zaraz znajdziemy jakiegoś ziomka, żeby sobie tu rządził. Mam jakiegoś wolnego? Tutaj jakiś widziałem. Ale on nie jest... A, nie jest Polakiem. Nie mogę mu dać tytułu. Ty? Swedish, okej. Okay.
Weźmy tego ziomka po prostu, który jest tutaj. Polish katolik, tak jak potrzebuję. I zróbmy go biskupem. I możemy uzurpować tu księcia Litwy. Wrzucimy te wojska tu. Może musimy kogoś wziąć tutaj. Zaprosić, żeby mu mógł wziąć tytuł. Dwór. Ten. Grand City of Yatagi. Republic of Lithuania. Świetnie. Teraz nie muszę się użerać z tym, bo nie jest moim bezpośrednim wasalem już. Także tak wygląda nasza dziedzina. Z czego do Imperium brakuje nam jeszcze sporo. I teraz możemy zaatakować tu, jeśli się nie mylę. A on jest katolikiem. Więc muszę mieć claima. To jest straszne. Co by się stało, gdybym stworzył sobie tutaj Królestwo Litwy? W sensie... Czy <clears throat> po mojej śmierci to by się rozdzieliło na dwa? Czy nie? Zaryzykuję i stworzę. <laughs> Najwyżej. Albo inaczej to zrobię. Zapiszę najpierw grę.
W razie gdyby coś się popsuło, to będę mógł zawsze cofnąć to. Chyba nie chcielibyście, żeby teraz mi się rozdzieliło to na dwa państwa. Ja musiałbym walczyć z katolicką Litwą, która... <clears throat> Musiałbym zdobywać prowincję po prowincji, bo nie miałbym Holy War na nich. Dlatego tak zrobimy. Weźmiemy Create. Patrician Aircraft jest tu, a tu jest Seniority. Czyli źle. Znaczy to tak i tak liczę ten, którego chciałem, żeby liczył, bo on jest ten starszy. Ale nie wygląda to dobrze. No nic, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie atakujemy Grodno. Jaka wojna z kim? Jakaś rebelia. Całkiem spora. Tak, mój syn potrzebuje żonki. Pewnie się... Nie wiem, czy kiedyś wam tłumaczyłem, dlaczego żony szukam tutaj, a nie tak normalnie przez ten okno. Bo przez to okno pokazuje nam tylko wysoko urodzone kobiety. A jako republika za wysoko urodzone musimy płacić. Także tylko robię to przez to. O, świetnie. Taką chcę. Sokrates. Poślubisz tą panią. Nie wydaję pieniędzy, bo chcę się na claimach. Dobra, szturmujmy, nie ma co czekać. Nie wiadomo na co.
Kasa? Jasne, przyda się. <clears throat> Niestety był to claim de jure, więc nie zdobywamy jego ziemi, tylko on zostaje naszym wasalem i nas nie lubi. Tu mamy rozejm, ale nie mamy rozejmu z tym panem. Ile on ma jakichś sojuszników? Ma i to sporo, więc przerzućmy te wojska tu. Te tu, żeby się trochę odzyskały siłę. Zróbmy jeszcze tutaj kompanię jakąś. Połączmy to. I zaatakujemy na Rufenię, żeby te dwa, to one są de jure jako Królestwo Litwy, więc chcemy je odzyskać. Ten pan od Grodna ma tytuł. O, to możemy wykorzystać, żeby sklejmować Czersk tutaj. Tylko że no, nie teraz. To mają tutaj jakąś rebelię, więc bardzo mnie to cieszy. Tutaj mamy już katolicyzm. Tu mamy katolicyzm, tu mamy Romuwa, więc żonka nas umarła. I jakieś dzieciaki potrzebują edukacji. Kliknę sobie tutaj na przykład i wybiorę. Claim jest świetnie. I wybiorę jakąś lalkę. Powiedzmy, że tą. Muszę jej zapłacić. No ta jest nisko urodzona, więc tylko 3 złota. Płacę za tyle, ile prestiżu jest warte to małżeństwo. Ja wolę sobie zrobić. Tak, search all. Nie musi być młoda i tak już nie chcę od niej dzieci. Ale wezmę sobie Świętosławę. Minus 300 prestiżu, trudno, niepotrzebne mi tyle. I teraz tego pana przerzućmy.
Na tutaj. Na Kurz. Na Lubicz. Tak się to nazywa? Lubusz, dokładnie. O, właśnie. <laughs> Pan Wielko z Małopolski uzyskał niepodległość i te tereny w Szwecji, które posiadał, także są niepodległe. Więc będzie nam łatwiej go zaatakować. W razie czego. Nie będzie go król Szwecji bronił. <coughs> Przepraszam za to. I... O, ma sporo wojen tutaj pan. Zaczniemy chyba od tego. A czemu nie? Wezwijmy ich, może przyjdą. Świetnie. Sycylia jak zwykle nie. Ale Niemcy nam pomogą. Bardzo ciekawe, że Niemcy pomagają utworzyć potęgę słowiańską na wschodzie. No, Ruś się dołączyła do wojny. Mamy kolejny claim. To mi się podoba. Jeszcze claim na Kalisz i będę mógł... A, nie mogę nawet go przerzucić, tak szybko to zrobił. Mój syn kochany. Zna się na rzeczy. Tu już nie potrzebuję właściwie wojska trenować, ponieważ i tak ich nie używam. Tych dziedziny samych retinue. O, zostałem zaatakowany i nawet tego nie zauważyłem. Jesteście w stanie ich dogonić, prześcignąć? Jesteście, to rozbijcie. A wy jak najszybciej przejmijcie to, żeby nam się nabijał Warscore. A, zdobyliśmy jakiegoś księcia, więc za to też dużo Warscore powinno być. Już 50%. Tu jeszcze dobijemy te wojska.
O! Idzie porządna armia na mnie. Ale schwytaliśmy króla w walce. Więc nie musimy się bić z tą armią. Łącz. Tam wojska. I teraz Duchy of... Aha, nie mogę uzurpować. Muszę podbić tą ziemię. Mogę tu zaatakować najpierw. Czy Ruś jest katolicka? To mnie ciekawi. Jest ortodoks. Gdybym powiedział mu wojnę jeszcze raz, to bym stracił sporo. Na razie jej śmierci. Przynajmniej to ten ziom. Trudno. Dobra. Jest coś się tam działo. Udało nam się trochę ruszyć. Zdobyliśmy w sumie 3 prowincje, tak? Jeśli dobrze liczę w tym. Coraz bardziej się zbliżamy do imperium. Mam nadzieję, że to decyzja o stworzeniu Królestwa Litwy nie była głupią i nie skończy się to dla nas źle. Coś, co ma być, to będzie. Widzimy się w kolejnym odcinku, tak? Mam nadzieję. Na razie, cześć.